Witam Was w pierwszym unboxingu bułki tartej. Dlatego, że w tym unboxingu użyjemy bułki tartej wrocławskiej firmy Mamut. Specyfikacja tej bułki tartej jest następująca. Masa netto 450 gramów, wartość odżywcza na 100 gramów produktu 358 kilokalorii, tłuszcz 1,1 grama, węglowodany 70 gramów, białko 14 gramów, sól 0,75 grama. Myślę, że teraz możemy przejść do ciekawostek. Pierwszą z nich jest ta, że jeśli weźmiemy bułkę, walimy ją z tej głupiej, kurde, siateczki, potem zaczniemy nią robić o z tym gównem, o, jak zaczniemy potem jeszcze dalej robić, to w ten sposób otrzymamy gotowy produkt w postaci bułki tartej. Drugą ciekawostką jest taka, że ta bułka jest bardzo, ale to bardzo, kurde, średnia, ale to nie przeszkadza jej w tym, żeby być sucha. Dzięki tej bułce możemy zrobić naprawdę bardzo fajne rzeczy. Na przykład możemy zrobić bardzo dobre kotleciki na niedzielny obiad. Podsumowując, bułka tarta to naprawdę bardzo ciekawy produkt. Można z niej zrobić schabowe na niedzielę, łatwy sposób przygotowania, a jej minusy są takie, że jak na cenę 2,99 to naprawdę bardzo łatwo ją zrobić i też jest bardzo sucha. Pamiętaj o łapce w górę oraz subskrypcji. Dzięki!